Polska Partia Pracy.
Panie profesorze, jako historykowi na pewno dobrze znane są panu takie zjawiska jak kolonializm i neokolonializm, a w ostatnich tygodniach mieliśmy sytuację, kiedy wojska francuskie wkroczyły do Republiki Środkowoafrykańskiej. Jednym z pierwszych krajów, które zadeklarował w cudzysłowie pomoc Francji w tej misji zagranicznej, jest Polska. I chciałem pana zapytać o pana osobiste zdanie na temat udziału Polski w tego typu de facto elemencie imperialistycznej polityki prowadzonej czy to przez Stany Zjednoczone, tak jak w Afganistanie i Iraku, czy przez Francję, jak w Mali, czy w Republice Środkowoafrykańskiej, bo warto przypomnieć, że mimo że powód jest, podawany powód przez władze francuskie jest humanitarny, to de facto jest to kraj, gdzie mamy wiele złóż do tej pory nieeksploatowanych, takich jak uran, jak diamenty, jak ropa naftowa czy złoto.
Ach, Boże drogi, no nie chcę znowu polemizować, natomiast jest naprawdę zasadnicza różnica między tą interwencją a interwencją w Iraku na przykład. Gdyby społeczność międzynarodowa zareagowała odpowiednio i wcześniej na sytuację w Rwandzie, ludobójstwa w Rwandzie by nie było, a tak milion osób straciło życie. Mnie przekonują te doniesienia, które mówią, że to państwo było u progu ludobójstwa. I nie mam złudzeń co do wielu interwencji, zwłaszcza takich na obszarze Afryki, dawnych
Ale pozwólmy skończyć. Mhm.
pozwólmy, to było dosyć długie pytanie, dawnych metropolii kolonialnych. Nie sympatyzuję z kolonializmem, bo trudno być Polakiem i sympatyzować z kolonializmem, ale wydaje mi się, że ta misja, że to też bądźmy uczciwi, realizowana wsparciem polskim w wysokości 10 żołnierzy i to ściśle technicznego zaplecza. Chodzi bardziej o moralne wsparcie tej misji przez Polskę niż właśnie, zwłaszcza że Polska w tej mierze ma bardzo dobre papiery, bo jest krajem niekolonialnym. Jeśli Polska taką akcję też filmuje, to znaczy, że nie chodzi o właśnie o złoża, bo tam Polska nigdzie poza Polską złóż żadnych nie wydobywa. Naprawdę, to jest zbyt dramatyczna historia. Takie konflikty zbyt wiele krwi ludności afrykańskiej spowodowały, żeby teraz mówić, że to właśnie Francuzi tam jadą tylko po to, żeby znowu uciskać, kolonizować i skarbów szukać. Moim zdaniem dzięki Bogu, że jadą, bo być może potworne nieszczęście uda się odwrócić, chociaż pewnie nie do końca. Także widzieć w tym typową awanturę kolonialną, to ja życzę panu bardzo dobrego samopoczucia.
Twój ruch, proszę.